Cześć, witajcie w nowym filmiku. <clears throat> Mam trochę do omówienia, zanim zaczniemy. No więc wybaczcie, że mam takie potargane włosy, ale właśnie that's the point of the video. Pierwsza rzecz to jest taka, że nie wiem, czy widzieliście mojego posta wcześniejszego na YouTube, ale zepsuł mi się komputer. Coś tam z grafiką. I po prostu nie miałam jak edytować swoich filmików. No i że nie miałam jak ich edytować, to nie nagrywałam filmików i po prostu no, nie wstawiałam. No ale ostatnio sobie pomyślałam, że w sumie pal licho, będę używać tego, co mam. Także będę teraz wstawiać filmiki od nowa, ale one mogą być tak jakby mniej edytowane, mniej rzeczy może być wycinane, <laughs> więc się będę jąkać. Bo po prostu chcę wstawiać na YouTube'a, ponieważ to kocham. Kocham, jak komentujecie na moich filmikach, kocham, jak je lajkujecie, jak je dislajkujecie, jak subskrybujecie, kocham jakąkolwiek aktywność na moim koncie. Po prostu kocham wstawiać filmiki. Od zawsze to kochałam. Chciałam być youtuberką, odkąd miałam 10 lat, <laughs> więc jeżeli coś, to właśnie dlatego, że będę to teraz edytowała na swoim telefonie. Także nice. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, że zapraszam Was wszystkich na mojego Instagrama, link będzie w opisie, ponieważ chcę się bardziej jednoczyć ze swoimi fanami. I jeżeli macie jakiekolwiek do mnie pytania, czy po prostu chcecie sobie ze mną popisać, czy coś takiego, to po prostu piszcie do mnie na Instagramie. Ja będę Wam wszystkim odpowiadać, bo Was kocham. <laughs> No, także link będzie w opisie. No. Krótki wstęp, ale jest. No, także teraz bez zbędnego przedłużania zacznijmy filmik. A więc dzisiaj będę Wam pokazywać, jak dbam, chciałam powiedzieć take care, ale jak dbam o swoje piękne, długie włosy, prawda? I oczywiście mam doczepki, dlatego pielęgnacja jest wręcz wymagana, ponieważ one nie są z mojej głowy. A wiem, <laughs> trochę to creepy, ale... A więc skoro nie są z mojej głowy, to znaczy, że muszę o nie bardziej dbać. No. I żeby się nie, prawda, nie popsuły, ani nic takiego nie poniszczyły za bardzo, też muszę o nie ekstra bardziej dbać. No, także <laughs> dzisiaj będę je myła, dlatego właśnie postanowiłam, że nagram taki filmik, żeby pokazać Wam wszystko krok po kroku, jak o nie dbam. Także najpierw szczotka. Najpierw przed każdym myciem je zawsze dokładnie rozczesuję, żeby nie było tam żadnych kołtunów, kiedy myję włosy, ponieważ nie wiem, czy wiecie, może niektóre osoby nie wiedzą, niektóre wiedzą, ale ja jestem fryzjerką. Właśnie, znaczy, no niedawno, no po prostu niedawno skończyłam college Skończyłam drugi level w fryzjerstwie w Anglii, w college'u, prawda? To już mówiłam. Więc oficjalnie jestem certyfikowaną fryzjerką. A więc wiem sporo o włosach, tyle ile <laughs> powinna wiedzieć, żeby być fryzjerką. No. I powinniście wiedzieć, że jak włosy są mokre, to są najbardziej takie jakby, najbardziej delikatne i bardzo takie, no delikatne, no Boże, nie umiem po polsku mówić. Się uczyłam wszystkiego po angielsku, to tak mi jest ciężko po polsku coś powiedzieć w tym temacie, że Jesus, no ale dobra, będę próbować, okej? No, więc żeby, prawda, nie poniszczyć ich jeszcze bardziej, na sucho trzeba je rozczesać, żeby potem jak będą mokre, nie było żadnych kołtunów i żeby się przez to nie niszczyły bardziej. Także będę Wam pokazywała wszystko, jakie produkty używam i w ogóle jak suszę włosy i tak dalej, bo suszę na szczotkę. Z suszeniem na szczotkę też miałam problem. O dużo, dużo miałam problem, dużo lat. Zanim tak naprawdę zostałam fryzjerką, to miałam problem, bo w sumie nawet jak byłam fryzjerką, to miałam problem ze suszeniem na szczotkę swoich włosów, no bo wiadomo, sobie jest zawsze ciężej zrobić coś. No ale... Ała. <laughs> Ale ostatnio się po prostu tak jakby nauczyłam. No ostatnio, no w sumie ciut przed, jak mam te doczepki, a te doczepki mam już kurde z 2 miesiące, więc tak od paru miesięcy już potrafię sobie ładnie, gładko i ślicznie zrobić taki blow dry fryzjerski. No i kupiłam sobie też taką... To, nie wiem jak to się po polsku nazywa za bardzo, ale nie możecie być na mnie o to źli, ponieważ mieszkam w Anglii sporo. To jest największy chyba rozmiar z tego, co się orientuję. No, kupiłam sobie to, bo ja bardzo lubię ogólnie włosy, w sensie takie falowane, tak jakby, no po prostu mi się podobają, szczególnie jak są długie, to już w ogóle. I no, znaczy lubię też proste, ale ostatnio miałam, a to ja. <laughs> Ale ostatnio miałam taką po prostu fazę na kręcone, więc kupiłam sobie to i teraz sobie po tym robię tym i super. No. <laughs> Teraz jak już mam rozczesane włosy i w ogóle, to teraz Wam pokażę produkty, których używam. Także to jest mój szampon z Pantene. Czasami używam tych szamponów, to są takie szampony jakby w kostce, trochę jest mokre, więc nie zwracajcie uwagi. I też są fajne. Dostałam je ogólnie na prezent, więc nie wiem skąd są i w ogóle nie wiem. Odżywką bywa różnie, ponieważ sobie zamieniam odżywki, żeby ciągle nie używać tej samej, więc używam ogólnie dwie odżywki. Najpierw jest odżywka zwykła, a potem jest maska za każdym razem. Także to jest odżywka, którą najpierw używam. Ona już mi się skończyła trochę, ale i tak tutaj jest, bo tam są jeszcze tam jest coś. Potem jako maskę, to już mi się kompletnie skończyło, to używam tego. To jest super, naprawdę to bardzo polecam, bardzo to lubię.
Tak się szybko zużyło, bo jest takie super. Także to jest jeden zestaw moich odżywek i drugi jest to. To jest jedna odżywka. To jest akurat set taki, też to jest razem. To jest jedna odżywka i to jest maska. No, także dzisiaj chyba będę używać tego, <laughs> ponieważ tam to mi się... No, także jestem, mam mokre włoski, prawda? Teraz sobie je rozczeszę, żeby nie ciągnąć tych kołtunów od góry przez całe włosy, tylko po prostu tak od dołu. Tak dawno jakoś nie nakręcałam filmiku, że aż mi się normalnie mówi ciężko po polsku. Ciężko mówię po polsku, bo cały czas mówię praktycznie po angielsku. Więc musicie mi to wybaczyć. Skoro już mam ładnie rozczesane włosy i wszystko. Dzisiaj będę sobie tylko suszyła na prosto. Jutro sobie będę je kręcić, ponieważ jutro są moje urodziny, więc jutro sobie je na świeżo zakręcę i w ogóle no nie będę już tak bardzo ich niszczyć też na raz, prawda? Możliwe, że jutro też zrobię urodzinowego vloga. Możecie mi dzisiaj napisać pod komentarzem, jeżeli chcielibyście go zobaczyć. No. <laughs> Także teraz to jest moja suszarka. Taka bardzo ładna, prawda? Bardzo ją kocham. Kocham to, że ma taki cienki ten nozzle. Nie wiem, jak się to mówi po polsku i nie mam zamiaru nawet próbować. Okej. To ma bardzo cienkie i jest super. To jest takie, które jest zaokrąglone jakby, takie wycięte, ale mam też takie normalne, tylko że po prostu to jest jakby szersze, więc więcej powietrza mi to daje, w sensie no, szerzej. Także to jest moja suszareczka. Teraz tak. Najpierw kładę na swoje włosy to, kładę, wycieram, wcieram to w swoje włosy. To jest BioSilk Silk Therapy. Takie o. To jest bardzo fajne, naprawdę. Kupiłam to w TK Maxie. Na przecence oczywiście. <laughs> Nie pamiętam za ile. To najpierw kładę na włosy, żeby je odżywić, żeby je nawilżyć i żeby je... wszystko co najlepsze. I potem oczywiście tą odżywkę można używać na mokro i na sucho, więc no i nawet na wilgotno, więc używam ją zawsze praktycznie. Na mokro i potem na sucho też ją używam na końcu, żeby wykończyć włosy. I oczywiście po tym spryskuję sobie włosy heat protectorem, żeby mi się włosy nie poniszczyły za bardzo od ciepła. Ta suszarka jest naprawdę gorąca, więc ze Schwarzkopf.
Także no. I jeżeli chodzi o szczotki, to jest jeden klip, wiadomo. Jeżeli chodzi o szczotki, to używam dwóch. Największa i najmniejsza. Robię sobie trzy partie, bo według doczepek robię sobie partię, bo o, tylko was tutaj, o, wezmę do góry trochę. Robię sobie według doczepek, najpierw sobie robię jedną partię, potem drugą, druga doczepka i potem trzecia to są same moje włosy. Więc wszystkie te dwie partie robię tą szczotką, no bo wiecie, długie włosy, dużo włosów, jest ich naprawdę sporo teraz. Ja miałam grube włosy i teraz mam jeszcze do tego doczepki, to już w ogóle są grube, także masakra. Także tą szczotkę na te pierwsze dwie sekcje, a sections, sekcje. A potem tą małą na te moje, ponieważ moje włosy są, to nawet widzicie, gdzie jest, dotąd są moje odrosty. Odtąd jest kolor. Także moje włosy są zniszczone, więc muszę to owijać i bardzo mocno to ciągnąć, żeby to się ładnie wysuszyło. Także teraz bez zbędnego gadania będę suszyła włosy. Nie widać.
Okej, a więc teraz jak już mam, no widzicie nawet mnie z tyłu tam. Teraz jak już mam piękne włosy zrobione i tak dalej, pięknie się szklą i tak dalej, prawda? Ślicznie. To teraz biorę sobie to, co wcześniej. Szejki, szejki i na łapę. O Boże, jak dużo wyleciało, o nie! Za dużo, za dużo wyleciało. Oh no. Upsi. Co ja mam teraz zrobić? Muszę trochę wytrzeć ręcznik, bo przecież no. <laughs> No i teraz po prostu przejeżdżam po włosach i tyle. Z włosów to tyle, prawda? To była moja rutyna, włosowa rutyna. No. I teraz sobie tylko przykleję na włosy. Te spinki, one mają 9 cm. Są ogromne. Właśnie dzisiaj mi przyszły. Uff, słońce mi się razi mnie po ryju. Nie wiem, po prostu z racji tego, że zawsze mi grzywka wchodzi w oczy, właśnie tak jak teraz. Bardzo mnie to wkurwia. I o, Nelusia! I po prostu... <laughs> Nelusia jest ma siedzonko w miseczce. To za pies. No. Właśnie sobie je kupiłam po to, żeby sobie przykleić tę głupią grzywkę na miejsce. I szczerze to nie wiem, jak to zrobić, bo nie chcę wyglądać jak debil. A, to trochę boli. <laughs> Boże! Raz jeszcze zapraszam na swojego Instagrama. Link macie w opisie. No i dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, to zostawcie łapkę w dół. I to oczywiście zapraszam też do zasubskrybowania, jeżeli ktoś jest nowy. I włączenia tego dzwoneczka, żebyście mieli powiadomienia o każdym moim nowym filmie. Także dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym.